W środę rano zmienność na rynkach jest bardzo duża. My do końca tych wyników wyborów nie znamy, natomiast to, czego się rynek najbardziej boi teraz, to kontestowania wyników wyborów przez Donalda Trumpa. Przypomnę, że pierwsze exit polls pokazywały wygraną Bidena, później okazało się, że szanse na pozostanie w Białym Domu ma Donald Trump, po tym jak przejął Florydę i, i Teksas. Natomiast no, te głosy są jeszcze liczone. Nawet tutaj okazuje się, że w kluczowej teraz Pensylwanii te głosy można oddawać jeszcze do piątku, więc rynek się zaczyna po prostu bać scenariusza, w którym my tych wyników nie poznamy dzisiaj, że te wyniki poznamy za parę dni, a być może one właśnie będą kontestowane, być może to Sąd Najwyższy będzie musiał tutaj się na temat wypowiedzieć i to jest scenariusz, którego, którego rynek po prostu nie lubi, bo to jest niepewność. Na giełdzie w nocy wpierw mieliśmy bardzo taki mocny wzrost właśnie po tych pierwszych exit pollsach, które pokazywały, że, że Biden może wygrać, bo tak pokazywały sondaże, tak, to które jeszcze wczorajśmy obserwowali. Natomiast później, jak właśnie szala się przechylała na Trumpa, to tutaj e, mieliśmy spadki. No i wreszcie e, konferencja Trumpa, która była około godziny ósmej trzydzieści, on powiedział, że e, nie wyklucza zaskarżenia tych wyników do Sądu Najwyższego. Wtedy spadki jeszcze przyspieszyły. No w tym momencie mamy dziewiątą dwadzieścia, rynek się nieco uspokoił, troszkę to odreagowało, natomiast ta chwiejność, ta, ta ogromna zmienność, ona się utrzyma, tak? I tak mówię, dopóki wynik nie będzie znany, a te różnice nie będą duże, no to po prostu ta niepewność, ta niepewność będzie psuć nastroje, zwłaszcza że dodatkowo pamiętajmy o tym, że jesteśmy po dużej zwyżce z wczoraj, tak? Wczoraj we wtorek giełda amerykańska wyraźnie rosła, też mieliśmy zwyżki na giełdzie w Warszawie. Rynki próbowały dyskontować tak zwane blue sweep, czyli przejęcie, przejęcie pełni władzy przez demokratów, czyli i Biały Dom, i Kongres, bo tak pokazywały sondaże. Okazuje się teraz, że tutaj wszystko może być inaczej, że demokraci być może jednak nie wygrają Senatu, A w Białym Domu właśnie pozostanie Donald Trump. No i teraz pytanie oczywiście jest takie, czy ta reakcja rynków, którą widzimy w tym momencie, czy to jest reakcja, która, tak powiem, jest adekwatna do tego, jakie były programy gospodarcze obu kandydatów. Ja tylko wspomnę, że tak patrząc na to, co mówił w kampanii wyborczej Joe Biden, to jego program jest programem, który nie jest dobry dla giełdy amerykańskiej, nie jest dobry dla Wall Street, ponieważ zakłada podwyżki podatków dla korporacji, ponieważ zakłada więcej regulacji w gospodarce, ponieważ zakłada przyspieszenie działań antymonopolowych. No i wreszcie ten cały wątek związany z zieloną energią, oczywiście on jest korzystny, tak, ekologiczny, ale on też jest kosztowny, w związku z tym dla Wall Street Biden nie jest dobry, tak, więc to, że Biden na przykład nie wygra, no to niekoniecznie musi być złe, tak, więc, więc ja myślę, że to, co obserwujemy właśnie w środę, właśnie dzisiaj, tak, na, na rynkach, że to nie jest wykładnia tego, co będziemy obserwowali w ciągu kolejnych kilku tygodni. Jeżeli chodzi o rynek walutowy, to właśnie ta niepewność co do tych wyników wyborów, ona dzisiaj rano znów pcha nam do góry te tak zwane bezpieczne przystanie, czyli jena, czyli franka, czyli amerykańskiego dolara. No i u nas w kraju dolar jest znów powyżej poziomu trzy dziewięćdziesiąt. Euro, złoty pozostaje stabilny, to jest cztery pięćdziesiąt sześć, cztery pięćdziesiąt siedem. Natomiast ja myślę, że jeżeli ta niepewność co do wyniku wyborów, tak, czyli to, to wyczekiwanie przez te kilkanaście dni na, na wynik wyborów w Stanach się rzeczywiście ziści, tak, no to, no to na tym złoty raczej straci. Też pamiętajmy o tym, że nie tylko samymi wyborami żyje rynek. Jesteśmy w zasadzie w, w oku cyklonu COVID dziewiętnaście, jeżeli chodzi o Europę, tak, jeżeli chodzi też o Polskę. Być może w ciągu najbliższych dni poznamy jakieś kolejne obostrzenia, które też będą negatywne dla gospodarki polskiej, więc tutaj myślę, że no, jeżeli ktoś oczekuje, że, że wchodzimy w jakąś fazę mocniejszego złotego, to niestety musimy z tym jeszcze poczekać. Poczekać, mi się wydaje, dobra parę tygodni.